Housekeeping!
Ja housekeeping, tutaj housekeeping to nie widział.
Housekeeping!
Andrzejku, kończę, bo zaraz przyszły jakieś dziady. Cześć, nazywam się Iga Baumgart-Witan. Znajdujemy się w cudnym apartamencie w Doha. Mieszkam z Patrycją Wyciszkiewicz wel Zawadzką niedługo. A właśnie, a propos, jak już mówisz, że 11 minut nagrywam. Jak my mamy długie nazwiska niby, Baumgart-Witan, Święty-Ersetic, Hołub, Kowalik, to będzie Wyciszkiewicz Zawadzka. Nie wiem, gdzie oni to tu i na pośladku chyba będą się napisać nazwisko drugie, więc będzie grubo.
Szczoteczki soniczne, najnowsza technologia w reprezentacji Polski.
To nie są tanie rzeczy. Ale ten konkretny model widziałam u kilku dziewczyn. Także moda taka u nas.
Czyli na zgrupowaniu generalnie jest ciekawiej niż na takich mistrzostwach świata.
Tak, jest więcej luzu.
Nie! Czy ciekawiej?
Tak, jak nie? Nie.
Jest inaczej. Na Mistrzostwach Świata się dużo dzieje, bo możesz kibicować kolegom z reprezentacji, oglądasz, żyjesz tym, co się dzieje, a na zgrupowaniu wstajesz, jesz, robisz trening, jesz, śpisz, robisz trening, śpisz.
Inaczej. Jeżeli nie startujesz, nie?
Ewentualnie gdzieś wyjdziesz.
No, a tutaj w sumie ja na razie też nie planuję nic więcej robić niż jeść, spać i trenować. Cyk. Teraz jedną rękę, bo drugiej sobie przecież nie mogę wyczyścić, jak mam telefon. Cholerka. No i wchodzimy na stołówkę. Idę za ludem. Co dają? Humus, tak, musi być. Niestety nie dam rady sobie nałożyć i nagrywać. Ja miałam budzik na 8:40, ale Wycisz wstaje przed budziczkiem 5 minut wcześniej, była w łazience. Ja w trakcie do niej dotarłam, <laughs> doogarniałyśmy się i na godzinę 9 szłyśmy na zebranie reprezentacji całej, dostałyśmy nominację. Po zebraniu całej reprezentacji miałyśmy zebranie z trenerem sztafetowe, z dwoma trenerami, chłopaki i dziewczyny całe sztafety zebranie, żeby trener powiedział kto, jak, gdzie biega. Po zebraniu wypiłyśmy kawę, poszłyśmy na śniadanie. Właśnie kawa była dzisiaj wyjątkowo przed śniadaniem, bo znalazłyśmy ekspres. Zjadłyśmy śniadanie, po śniadaniu dopadli nas dziennikarze, reporterzy, żebyśmy z 40 minut postały na tym upale.
Spocona?
Nie, troszeczkę na... Nieważne. Dobra, między pośladkami.
<laughs> Dziewczyny już mają, a ja jestem w czasie dbania o paznokcie, ale walczę.
A czy to nie jest tak, że powinnaś korzystać z usług Igi, która podobnoż specjalizuje się?
Nie, Iga korzysta z moich usług. Pomysłowy wycisz niedrogo. Takie hasło reklamowe.
To za ile paznokcie wycisza?
To nie był pomysłowy wycisz, to był...
Tani wycisz niedrogo?
Nie, <laughs> nie, że kreatywny, czy jakoś tak, że ona coś takiego fajnego wymyślała na paznokciach, że fajne, nie, jakoś tak.
<laughs> A, kreatywny wycisz.
Ja przedłużam, ona maluje.
Czyli
O.
A ja robię za frajera. Czeszę, maluję za darmo, także zapraszam.
usługi fryzjerskie w Doha. Ile to kosztuje?
500 wariatów. Piękny kawalerze.
Całkiem drogo.
No nie ma lekko, no rozumiesz, to drogi kraj. Musimy...
To może jakiś shake by się dołożył.
No thanks. Wybiegamy sobie to na bieżni. Jednak mamy jakieś atrakcje międzystartowo, międzytreningowo, jedzeniowe i ram pam pam pam. Sama dajesz radę, widzisz. To się nagrywa, to się kameruje. Zawsze chciałam mieć huśtawkę w domu na podwórku i tata nigdy mi nie zrobił. Pędzimy na obiad. Tą cudowną klatką schodową, zobaczcie. Fajnie jest to. Patrycji obiad. Bardzo pożywny. Czy planujesz coś dołożyć?
Fizi Bubla.
<laughs> To jest Fizi Bublach.
Nie oglądałeś Zohana?
No ja oglądałam.
Muzy Fizi Bubla.
<laughs> Ale nie wszyscy mogą właśnie wiedzieć, co jadł Zohan i po czym miał taką moc. No tutaj tłoczno wszędzie, ale dla księżniczek. Tutaj tylną salę dodatkową otworzyli. Ne, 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 ne. Witam panie. Humus! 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 Wszystkie mają humus? Mają. Humus daje moc.
O, nie ma Fizi Bubla.
Tam dalej też nie było, żeby
Nie było Fizi Bubla?
Weszłyśmy do autobusu i
Buka!
jedziemy na starty. Jesteś gotowa, Małgorzata? Pan Roman mówi.
No proszę zobaczyć, pan Romuald jak zwykle gotowy, nasz najlepszy fizjo. Opalony, widać, że co robi, nie? My tu pracujemy, a pan Romuald się opala.
Pan Roman Jaro.
O, to jakaś babuszka. Pani babuszko, widać panią, widać. Pani pomacha do nas. W tym samym miejscu się nic ostatnio. Było czerwono.
Tak.
Kibicujemy?
Tak, wiatr wieje, a my kibicujemy.
Czasem nawet przyjemnie jest chyba posiedzieć i popatrzeć z trybun, a nie musieć się męczyć. Dzisiaj odpoczywamy. Mamy przypał. Pan policjant. I kakao już nie jedzie. Krawczuk, nie jedziesz. Nie wszedłeś.
I Rudy nie wszedł.
<laughs> Idziemy spać. Dobranoc. Dobranoc. Gaś światło. Dobranoc.